Przed jaką kiedykolwiek graliśmy. Jesteście najlepszą publicznością, czy nie?
14. Mazurska Noc Kabaretowa to pierwsza impreza, która odbyła się w nowym amfiteatrze nad jeziorem Czos. Obiekt powstawał 10 miesięcy i kosztował 10 milionów złotych. Uroczyste otwarcie amfiteatru odbyło się przy udziale znanych kabareciarzy. Wstęgę przecięła burmistrz Mrągowa Otolia Siemieniec.
Pani burmistrz, użyję karkołomnej frazy, nożyczki należą do pani!
Szanowni Państwo, nowy amfiteatr w Mrągowie nad jeziorem Czos został otwarty.
Nowy amfiteatr pomieści 5000 widzów. Jest wyposażony w zaplecze socjalne i infrastrukturę techniczną. Pod sceną znajduje się zaplecze z garderobami oraz pomieszczeniami małej gastronomii. W części centralnej znajduje się miejsce na reżyserkę. Poprzednia scena miała 240 m2, obecna ma prawie 400.
Mrągowski Amfiteatr, pierwszy raz pan ogląda nowy, jakie wrażenie?
Nie, super, super, naprawdę byłem w zeszłym roku, duże wrażenie na mnie zrobiło. Słyszałem, że dwa razy większy, ale wydaje mi się, że jeszcze za mały także.
Jest świetny, rzeczywiście, rewelacyjny. Niedawno widziałem w Szczecinie nowy amfiteatr, ale rzeczywiście chowa się. Jesteśmy najlepsi w Europie. Widać to.
Bardzo ładnie wygląda i świetny widok jest.
Bardzo ładny. Jest tu pierwszy raz, ale jest naprawdę bardzo ładnie.
Nie był pan w starym nigdy?
Nie, nigdy nie byliśmy. Jesteśmy z daleka, jesteśmy z Rybnika.
A co o nowym amfiteatrze sądzą artyści?
Dużo betonu, bardzo, bardzo fajny. Nie, mieliśmy zawsze taki budyneczek obok, gdzie przebieraliśmy się i tam było wszystko. W jednym malutkim budyneczku była toaleta, była przebieralnia, była charakteryzatornia i wszystkie garderoby. A jeżeli musieliśmy wyjść na zewnątrz, to bez względu na to, czy padało, czy nie padało, no to zawsze przechodzenie na scenę było kłopotliwe. Teraz jest to wszystko dużo bardziej nowoczesne, oczywiście. Mam nadzieję, że kiedyś nastąpi druga część rekonstrukcji amfiteatru, ponieważ no, komfort widza byłby jeszcze większy, gdyby widz miał gwarancję, że mu nie doleje.
Jeśli Państwo będą hojni, mamy wiele imprez, na które serdecznie zapraszam. Będziemy zbierać, może się uda nazbierać na zadaszenie.
Mrągowski amfiteatr w tym sezonie wakacyjnym jeszcze nie raz będzie wykorzystywany. Już 21 lipca na scenie zagości Waldemar Malicki i Filharmonia Dowcipu. Tydzień później odbędzie się tradycyjny piknik country.